W budynku Muzeum Powstań Śląskich w Świętochłowicach wręczono dyplomy uznania dla drużynowych mistrzów Polski w speedrowerze. Mistrzowie zdobyli puchar 11 października podczas rewanżowego meczu z Asseco Orzeł Gniezno. Ten sport wciąga nie tylko zawodników, ale i kibiców.
W ubiegłym roku bodajże byłem pierwszy raz na zawodach speedrowerowych i całkowicie zagarnęły moje serce, bo widzę chłopaków na sprzęcie, na którym może każdy z nas jeździć, natomiast to, co oni wyczyniają na torze, to jest niesamowita walka i od tego czasu staram się być na każdym meczu Śląska Świętochłowice u nas w mieście. A jak się okazuje, sukcesy, jakie odnoszą, powodują, że powinniśmy być z tego, my wszyscy świętochłowiczanie powinniśmy być dumni.
W klubie jeździ 20 zawodników w różnych grupach wiekowych. W zawodach drużynowych liczy się praca całego zespołu oraz umiejętności indywidualne, kondycja, technika, a także
Psychika. Ja myślę, że to jest dyscyplina wymagająca szybkiego podejmowania decyzji i przyjęcia pewnej taktyki. Dlatego sam wysiłek to jedno, ale drugie to pomysł, jak rozegrać taki wyścig.
Choć to sport dynamiczny, pełen niebezpiecznych sytuacji, nie odstrasza kobiet. W składzie drużyny są dwie dziewczyny, każda z nich chce zostać mistrzynią Polski. Powody, które sprawiły, że przyciągnął ich ten sport, były różne.
8 lat temu skłoniło mnie do jazdy, dlatego że moi bracia jeżdżą i były Mistrzostwa Polski Kobiet i właśnie bracia mnie skłonili, żebym wzięła w tym udział.
Zainteresowanie speedrowerem z roku na rok wzrasta. Sekcja juniorów prężnie się rozwija, dlatego też klub ma coraz większe aspiracje i konkretne plany na przyszłość.
Oczywiście obronić tytuł mistrza Polski. I nie tylko, bo myślę, że tutaj chłopaki, jeżeli będzie taka możliwość oczywiście, pokażą się na arenie międzynarodowej, bo tutaj na Mistrzostwach Świata czy na Mistrzostwach Europy zawsze też zdobywamy jakieś osiągnięcia wysokie.
Choć czasy i obostrzenia związane z pandemią utrudniają uprawianie sportów zespołowych, to liczymy, że nasi mistrzowie będą walczyć nadal i sięgać po najwyższe trofea sportowe.